Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na naprawdę rewelacyjną sałatkę. Wygląda super. Na pewno zrobi wrażenie na Waszych gościach. Jest przepyszna. Serdecznie Wam polecam, koniecznie wypróbujcie. Do przygotowania tej sałatki potrzebujemy. Tutaj mam już przygotowaną tortownicę o średnicy 22 cm, wyłożoną folią. Najlepiej tą sałatkę zrobić dzień wcześniej, tak żeby ona sobie przez noc postała w lodówce, bo będziemy wszystko wykładać do tortownicy tak jakby odwrotnie. I na drugi dzień ją przewracać, żeby ona tak fajnie się ścisnęła, dlatego mówię, przez noc najlepiej ją przetrzymać. To jest sałatka, która nosi nazwę Leśna Polana. Pewnie gdzieś ją tam kiedyś już w internecie widzieliście, bo te przepisy się pojawiają. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak to po kolei wszystko układamy i jak ona na koniec finalnie wygląda. Składniki podaję na tą tortownicę 22 cm i potrzebujemy do tego jeden słoik pieczarek. Takie pieczarki marynowane ja akurat kupuję w Biedronce. Zaraz sobie je odcedzimy i będziemy układać. Do tego 300 gram piersi z kurczaka. Ja już ją podsmażyłam, dodałam odrobinę przyprawy z gyrosa. Możecie dodać, nie wiem, czosnek, co tam tylko tak naprawdę chcecie. Do tego puszka kukurydzy, 3 ziemniaki, 3 takie większe albo 4 mniejsze, pokrojone już w kosteczkę. 2-3 marchewki też ugotowane, pokrojone w kostkę. Do tego 4 jajka też już pokrojone, 4 ogórki konserwowe. Do tego mamy jeszcze 50 gram żółtego, około 50 gram żółtego sera. Ja akurat mam mozzarellę. Możecie zwykły ser żółty zatrzeć sobie na tarce, na grubszych oczkach, też to będzie fajnie wyglądało. Do tego potrzebujemy jeszcze pęczek natki pietruszki i około 5 łyżek majonezu, chyba że wolicie więcej, to zwiększycie sobie ilość. I wszystko. Zaczynamy. Będziemy jeszcze potrzebować sól i pieprz do przesypania warstw.
Sałatkę już mamy prawie gotową. Ja ją jeszcze owijam dokładnie streczem. Wszystko jeszcze dokładnie dociskam. Tak przygotowaną sałatkę wstawiam do lodówki najlepiej na całą noc, żeby ona nam się pięknie ścisnęła. I jutro będę ją już wykładać na talerz. Pokażę Wam, jak to później wszystko będzie fajnie wyglądać.